Witajcie, moi kochani, z tej strony Brateusz, a dziś Lootify. Nie mam pojęcia, o co chodzi w tej grze, coś słyszałem, że trzeba właśnie zbierać przedmioty, potem walczyć i wygrywać. No proste. Wydaje się proste, aczkolwiek zobaczymy, jak tutaj mechaniki. Ja dostałem jakiegoś cześcika. 20, no 20 powera więcej zawsze niż mam. O, bach, bach. No spoczko. Coś tu jeszcze nam da? Fajnie. Okej. Otwórz. Jeszcze coś mamy. Kapelusik. Jeszcze. Power mod. O! Kaktusowy armor. Wiem. Dobra. Wow, mamy miecz. Ja mogę sobie tak... Nie no, to sprzedaj. Rozmowa. Pokonam cię. Dawaj, gościu. Aha. Sobie. Oni się stawiali do Brateusza, ty. Ale w tytole dostali. Dobra, widzowie, jedziemy dalej, nie? Dobra, co tu leży? Tu leży coś. A, speed potion jakaś. Okej, czyli tutaj można, widzicie, kupować rzeczy. To jest coś taka... Ale gra jak kiedyś się grało. Dobra, starter. Power recommended 240. Jak ja mam zdobyć? Free, dobra. Jakiś pierścień by się przydał. No mamy już takie coś. Poniżej common auto sell zrobimy. Auto roll. Dobra. Dobra, to nam daje expa i pieniążki, ty. To może być mega gra. Też czuję, że jest duży potencjał na to, szczerze. No zobaczymy. Nie wiem. Zobaczymy, bo widzicie. Coś tam dostajemy.
Tylko ja mam tą najsłabszą skrzynkę. Jak zrobić... O! Dostałem coś mega dobrego. Lód. Dobra. To chcemy ubrać. Pierścień. To. A resztę salamy. Sprzedaj wszystkie. Mam powera 257. No to dawaj mi tego startera. Pokonam cię. Do ataku. Oja. Do kogo wyosły? A, bo tu ich więcej, dobra. No tutaj w lewym dolnym rogu mamy życie. Spoczko. I Ancient Gladiator. To jest ten bosik. No coś tam nam bije, ale nie za dużo. Powinniśmy wygrać bez problemu. Dobra, level up. Level 3. Co to nam da, że mamy level 3 tak naprawdę? Tego nie wie nikt. To są jakieś rebirty. Ale to nie. Loot. Dobra. Sprzedaj. Dobra, nie, zrobimy tak. Niech nam poroluje chwilę. Sobie najwyżej resztę sprzedamy, nie? Czemu by nie? Może da nam jakąś fajną giwerę. Jakąś miotłę. 1200, 100, 700. O! Minecrafta dostaliśmy. Czy ja dobrze widziałem? Haha! Ale kozak, widzowie. Equip best robimy. Dodamy wszystko. Dobra, coiny. Mamy coiny. Co możemy kupić za coiny? Hej. Nie. Tu jest PvP jakieś. Tu możemy walczyć. Tu mamy jakiegoś ziomala kowala. Hej. Zrobienie łupów.
A, bo potrzebujemy 18. Dobra. Co tu jeszcze jest w ogóle? Pewnie jeszcze kilka rzeczy jest. Parę komor 200k? Aha. No to... No, nie dla mnie. Dobra, prolujemy jeszcze troszkę. <laughs> Ale mega. <laughs> Minecraftowo. Miotła nie. Dajcie coś fajnego. Dajcie, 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 dajcie. Kurde, ciekawi mnie, co tak naprawdę się robi właśnie z tych coinów, z tych pieniążków, co dostajemy, gdy sprzedajemy te itemki właśnie. Ale podoba mi się, bo spoko opcja to jest. Tu ziomek ma 168 poziom. Niezłe tryhardy w to grają. <laughs> Dobra, loot. Ubierz najlepszy. Wow, 800 powera. Dobra, resztę sprzedajemy. No dobra, to idziemy jeszcze raz tego ziomala zrobić. Pokonam cię. Kurde, muszę zaraz zobaczyć, co mogę z tym zrobić, z tymi coinami, nie? Bo to na pewno się da tą skrzynkę jakoś ulepszać. Żebym nie miał ją na jakimś bambikowym 0 gwiazdek. Wtedy będzie to lepiej lecieć. No ale jak? Trzeba by poszukać. Dobra, mamy tak. Nie. Loot. Equip best, dobra. No nie, no tutaj nic się nie kupuje. Tu mamy te coiny. Na początku nic nie ma. Może tutaj gdzieś. Mikołaja? Nie. Okej. Nieważne. Okej.
Kurde, ale powiem wam, że podoba mi się graficznie ta gra i widzę, że jest dobry zamysł. Muszę się dowiedzieć więcej tak naprawdę, jeżeli o to chodzi, no bo jak widzicie, jestem bardzo zagubiony. A chciałbym, no chciałbym naprawdę, tutaj widzicie tą, żeby to było lepsze, ale i tak już leci lepsze tak jakby niż było. Tylko jak upgrade'ować? Może rebirth? A tak, widzicie, trzeba rebirtha. Okej, 122 coiny. Dobra, teraz to już wszystko jasne. Dawaj, otwieraj. O, jeszcze lepiej można chodzić i sobie robić. Zarąbiście. To pomyśleli akurat fajnie w tej grze, no. No i tu mamy PvP, możemy z graczmi walczyć, no ale ja nie będę tutaj z kolegami nawet podjazdu robił, bo oni mają po 170 poziomy, a ja, moi kochani, czwarty. Więc zróbmy sobie po prostu jeszcze tą skrzyneczkę. I ja sobie pogram w to, oj, na pewno sobie pogram. I może zrobimy jakąś serię, gdy już będę miał naprawdę duży poziom i jakieś fajniejsze itemy, żeby was też tutaj nie zanudzać. Bo początek gry, z tego co widzę, jest, no trzeba pograć, trzeba pograć. Dobra, kończymy to zabawę. Lód. Ubierz najlepsze i resztę sprzedajemy. Dobra, i teraz rebirth. Bach. Wow. O. I widzowie, teraz tutaj z tego powinien wyjść taki napis subskrybuj i wy w niego klikacie, dobra? A ja wam dziękuję teraz za oglądanie tego odcinka. No, tak robimy. Sub, like, dzwoneczek i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa, pa!